Witajcie z Kamionka, dwunastego września. Słoneczko, wczoraj deszcz padał cały dzień. Dzisiaj słonecznie, jak widzicie, pszczoły latają, pszczoły przynoszą jakiś bardzo jasny, prawie biały pyłek. E, nawłoć właściwie już przekwitła. Są miejsca, gdzie jeszcze tam kwitnie, ale to już jest końcóweczka, nie ma na co czekać, bo miodu nawłociowego w tym roku u mnie właściwie nie będzie. Eee, trzy tygodnie temu, kiedy się zaczęło, w ciągu tygodnia napełniły prawie nadstawki, potem dwa tygodnie bez deszczu, nawet więcej, trzy tygodnie prawie. Eee, I to, co miały, to zjadły. Przerobiły na czerw, podejrzewam. I tyle. Eee, dzisiaj zabieram nadstawki. Wszystko muszę uporządkować i zaczynam karmienie. Najpierw pokarmię, potem pod koniec września sublimacja i tyle. I czekam, aż się zrobi naprawdę chłodno, wtedy będę ewentualnie łączył rodziny, odkłady z rodzinami i wtedy będzie takie dokładniejsze leczenie. A na razie jest czerw, także to tylko tak trzeba ogarnąć trochę. Zaczynam od tych rodzin takich słabszych. No ale trzeba uporządkować to tak czy siak. Pszczół nawet jest. Nie jest tak, że one osłabły, tutaj nic się nie dzieje. Pszczoły są, tylko tyle, że no nie nektarowało. Na pewno dużo będzie pyłku, także jeszcze te matki będą czerwiły. Ale zobaczcie, jak ta nadstawka wygląda. Właściwie nic. Pół nadstawki będzie puste, jak nie więcej. Są rodziny, gdzie tam troszkę jest tego miodu. Będzie, będzie po te dziesięć kilogramów. Ale tak jak tutaj, może wyciągnę trzy. No ale jest jak jest. Dobra, zajrzymy później do gniazda jeszcze. No i spróbuję teraz zajrzeć do gniazda. Przede wszystkim spojrzę sobie, czy one tutaj cokolwiek sobie przyniosły z tej nawłoci. Jak to wpłynęło na czerwienie, jak to wygląda w tej chwili. No trzeba będzie jakieś decyzje podjąć. Na razie najfajniej by było, jakbym mógł zabrać sobie ramkę.
Jakąś. Zacieśnić te gniazda już teraz. Ale raczej jeszcze się nie uda. No tutaj pusta ramka. To była węza odbudowana, jak widać, przeczerwiona już. Trochę tylko pierzgi, ale właściwie pusto, także fajnie. To chętnie bym zabrał. Opa. No tutaj więcej pierzgi. To jest taka ramka zewnętrzna, ale słuchajcie, tutaj w jednej trzeciej jest zalana nakropem. Także przydałoby się, żeby to oczyściło. Ha. Nie chce mi się wstawiać tutaj korpusów dodatkowych na te dwa dni nawet. Bym sobie tutaj wrzucił te ramki na górę, żeby to przeniosły na dół. Ale szkoda zabawy. W sumie ramka ciemna, można było to wycofać. No ale co zrobić? No i znowu pierzga. I trochę nakropu, minimalnej ilości. No dobra, czyli ta strona jest właściwie pusta. Zobaczymy jakiś czerw. Mhm. A. Znowu w jednej trzeciej zalana nakropem. Nic tu nie ma. No i zaczyna się. Zaczyna się czerw. To jeszcze mamy dużo, dużo czerwi. Tu wygryzający się. Dobra. Znowu cała ramka czerwi.
I dalej. No i dwie ostatnie ramki z pokarmem. Pokarmu wcale nie za dużo. No bo dwie rameczki na tych to jest minimalna ilość. W nadstawce też niewiele było. Także trzeba karmić. No i dobrze. Spójrzcie, jak słabo te nadstawki wyglądają. Zobaczcie, co to jest. W nadstawkach, w nadstawkach jest połowa tego, co powinno być. Także nawłoć nie dopisała u mnie. Jak widać. Kilka rodzin ma coś w nadstawce. Reszta tak jak tutaj. Cztery ramki, pięć. I tyle. Także słabizna. No, spojrzę do następnej rodziny. Ale w międzyczasie... Ach, ale jest tak sklejone, że nie można oderwać. Te są spokojniejsze. Eee, tamte rodziny w cieniu jakieś takie bardziej pobudzone. I nawet nie o to chodzi, że żądliły, no ale widać było. Bardzo, bardzo latają dookoła. Tutaj zrobię to później, ale przejdziemy do odkładu. Pokażę Wam na odkładzie, bo teraz jest taki drobny myk. No, tu trochę pszczółek jest. Dajcie. Podkurzacz. Dobra.
Teraz mamy taki czas, że ten czerw powinien się kończyć, że można było skuteczniej leczyć. I słuchajcie, taka mała podpowiedź. No bo tutaj wiadomo. No zobaczcie, w odkładzie jak ładnie. Te ramki, pokarm. Ale gdzieś jest jeszcze czerw, tak? Spokojnie znajdzie się w rodzinie trzy, nawet cztery ramki, gdzie jest czerw. Tutaj już dookoła jest pozalewane, tak jak widać. Błyszczy się. Ale jeszcze troszeczkę tego czerwiu jest. I teraz przez taki mały zabieg, jak przeglądamy, wyjmuję sobie, słuchajcie, ramkę. No i mam tego czerwiu tutaj więcej. Wyjmuję następną, jest znowu czerw, znowu czerw. Ja przy takiej okazji, jak jestem przy pszczołach, no bo wiadomo, teraz się już będzie coraz mniej zaglądało. Ten czerw jeszcze rozsuwam. Rozsunę je. Pszczół jest tutaj dosyć, żeby ogrzać. Zresztą jeszcze są dni ciepłe, noce ciepłe. Jeszcze spokojnie można się pobawić. Rozsuwam sobie, tutaj też już niedużo jest. I kiedy to jest przedzielone taką ramką, gdzie jest więcej pokarmu, to wydaje mi się, że łatwiej zalewają. Ten czerw się wygryza. No, tutaj mamy węzę włożoną. Od góry jest zalana. I znowu idzie pyk po zewnętrznej, a w środek tę resztkę czerwiu znowu. I mam przedzielone pokarmem ramki z czerwiem. To mi ułatwi zalanie. No tutaj też resztka jest jeszcze. Bo będę teraz karmił. Kiedy ten czerw na trzech ramkach pod rząd jest, no nie wiem, będzie to dziesięć dni, dwa tygodnie, zależy, bo tutaj jeszcze są larwy, trzy tygodnie. Eee, zostanie pusta dziura. Jeśli mam co drugą ramkę pokarmową zalaną ładnie, czy chociaż z miejscem, gdzie może ładnie matka już nie czerwić, tylko pszczoły będą zalewały, to ten pokarm będzie lepiej rozłożony i nawet jeśli zostanie tam jakaś dziura na pół ramki, to nie będzie tragedii w tej uluczce. Dosuwam, dosuwam. Dostają zawsze zatwór z boku.
Także tutaj się nie, nie wyziębią, nic się nie będzie działo. Pszczoły jeszcze są na zatworze. Jest ich dosyć. Tutaj w tych pierwszych ramkach, gdzie było więcej pokarmu, tu jest na czarno. Czekajcie, zobaczcie. Tu tych pszczół jest w trzech uliczkach jest na full. No tutaj ta pokarmowa włożona. Tutaj znowu był czerw, znowu tych pszczół jest więcej. Ale sobie już to spokojnie ogarną. Wystarczy je podkarmić. One jeszcze nie były karmione. To jest wszystko to, co sobie przyniosły. Także wygląda nieźle. Tutaj następna rodzinka. Ciężko mi tutaj nagrywać każdą, otwierać, ale tutaj znowu cztery ramki pełne. Te były akurat pełne na full, ale sześć ramek, albo śladowa ilość, albo wręcz czyste. Także tak to pewnie będzie wyglądało do końca. Tam liczę na te trzy rodziny, które e, lepiej w tym roku się wykazywały. Ona tak bardziej na słońcu stoi, może dlatego. E, wcześniej latały. A tutaj znowu zajrzę i tutaj powinno być w gnieździe dużo pokarmu, bo korpus jest ciężki. Także tutaj na spokojnie. Tak jak widać, tyle pszczół. Na razie muszą zostawać na dziesięciu, bo z tego co przejrzałem, co już zrobiłem, to nigdzie nie udało się zabrać tych ramek tak naprawdę. Bo, no bo jest dużo pszczół jeszcze. Zobaczymy. Podkarmianie, a potem najwyżej będę wycofywał na wiosnę. Bo wiadomo, że tych pszczół jeszcze ubędzie. No dobra, do roboty. No widzicie, nie mogę wyłączyć. Po otwieraniu uli zrobił się ruch. No to znaczy, że pożytek się skończył, tak? Bo pszczoły wyleciały i teraz wszystkie tutaj się kręcą przy ulach. Nie rabują się. To znaczy, że jeszcze mają co przynieść, bo jeszcze cały czas z tym pyłkiem przylatują. Także coś tam kwitnie. Jest też yy, pyłek z nawłoci, bo ten pomarańczowy. Ale to już końcóweczka. Trzeba to posprzątać i chcę wykorzystać te ostatnie ciepłe dni, żeby na spokojnie sobie zakarmić. No czerw jest, jest i jeszcze będzie, ale po częściowym tym podkarmieniu jeszcze za te dwa tygodnie powinno trochę ubyć czerwiu. Wtedy sobie wysublimuję kwas I będą przeleczone w miarę. Potem poczekam, aż będzie naprawdę zimno. Przełom października, listopada. Powtórzę i wszystko. I zimowanie. Nie zostawiam u siebie zbyt wielu ramek. Nie ma sensu zakarmiać e, w ten sposób, żeby zostawały puste ramki. Raz, że ten pokarm skrystalizuje. Dwa, e, no, trzeba więcej włożyć, a nie ma co liczyć na to, że one sobie to wykorzystają, bo one sobie przejdą. Nie przejdą. Żeby przejść, żeby się rozejść, rozkłębić na fajnie, to temperatura powinna być e, taka, że pszczoły poleciały i to poleciało nie jeden dzień. Wtedy sobie mogą zacząć przenosić na ramkach. Inaczej to my musimy im przesunąć ten pokarm. Musimy wyjąć tę zewnętrzną ramkę, położyć na górę. No ale to już widzieliście. Fotoocieplenie na rameczki, małe dystanse, żeby mogły wyjść do góry i zjeść. Wtedy to ma jakiś sens, a jeśli mamy nie zaglądać do wiosny, no to nie ma tych ramek co zbyt dużo zalewać, żeby puste zostały. No dobra. Na razie idę trochę poogarniać. Zostało mi jeszcze kilka rodzin, ale niech się uspokoją. Dam sobie teraz z tym spokój. Nie ma co opędzać się od pszczół. Niby nie atakują, niby nie gryzą, ale nie pracuje się przyjemnie, jak się kręcą koło głowy ciągle. Tak jak widzieliście, poprzesuwałem trochę czerw. Yy, Poros, po, te, te najciemniejsze ramki dałem na zewnątrz, bo może uda się wiosną je zabrać. I tyle. Zakarmi się. Daję inwert, także to szybko pójdzie. Jak będzie tak ciepło, to naprawdę te dwa rzuty to będzie w ciągu kilku dni wciągnięte te osiem dziewięć kilogramów wciągną błyskawicznie. A potem będę dolewał, aż, aż, aż przestaną brać. No, jeśli będzie ciepło, to trzeba będzie to dozować i zalać jak najpóźniej tę ostatnią porcję. No ale teraz niech już zaleją chociaż ze trzy czwarte. No dobra, idę sprzątać, pozbieram ramki, pozbieram e, propolisu trochę zebrałem. Muszę to wszystko trochę ogarnąć, kraty odgrodowe zabrać stąd i tyle. Dobra, trzymajcie się. Na razie.